Ja myślę, że dzieci pokażą ci, jak się tańczy krakowiaka. Pokażecie? Ale jak to ty z Krakowa jesteś i nie potrafisz tańczyć krakowiaka?
Bo ja długo już spałem i nie pamiętam.
Dobrze, słuchajcie, proszę bardzo, jak jest no, podstawowy krok krakowiaka. I jak tańczymy? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga ręka. A raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Brawo, proste? Posłuchajcie, żeby nam było łatwiej, stańmy przodem do mnie, to zrobimy sobie większą przestrzeń na cwał i będziemy dalej sobie biegli. Jak wejdzie muzyka, to cwałem i krakowiakiem przemieszczamy się w tamtą stronę.
Patrycja chciała muzykę.
Zostawiam ze smokiem.
Smoka. Kuba ze smokiem. Kuba ze, smo- ze smokiem poleciał.